Witajcie w kolejnym odcinku z otwierania La Ligi. Dziś troszkę inny odcinek, bo będziemy mieli 6 saszetek. 2, 3, 4, 5, 6 i to będą chyba przedostatnia szóstka, ale zrobimy dzisiaj pojedynek Barcelona kontra Real Madryt. Tutaj herb mam i właśnie tą kartę Imparables. I lecimy sobie, zobaczymy, czy zwycięży Barcelona, czy zwycięży jednak, <coughs> przepraszam, Real Madryt. Kubo, El Neseri i Gavi wpada dla Barcelony. Pięknie. Na bok. My tu mamy Super Crack Witsel, to na bok, oraz Marco Energy. Czyli 1-0 po pierwszej saszetce dla Barcelony. Zobaczymy, czy te saszetki faktycznie tak się rozchodzą. No ta na przykład nie, ale są mega słabo pozgrzewane. Ilax Moriba, Kike Perez, Lo Celso, Witsel, Fernando i kto tu jest? Uhuhu, Masterclass Bellerin z FC Barcelony. Już chyba nawet tam nie gra, tego co się orientuję. Ale patrzcie, ta rozchodzi, patrzcie. Więc bałbym się, że właśnie w sklepie będą takie myki robić. Sprawdzać sobie po prostu, co tu jest i wyciągać. Temu tylko i wyłącznie zamknięte boksy chyba najlepiej brać. Baranecza, Dimitrowicz, Kluivert, Yuri. Tu jest Celta Vigo i Energy, Frank Cassie i jest 3-0 dla Barcelony. Ja cię kręcę, co tu się dzieje. To jest niemożliwe. A tak ogólnie Barcelona słabo leci, jak zobaczycie poprzednie odcinki. Mega słabo, tam parę kart wpadło, ale bez żadnego szału. Oblak, Pacheco, Bongonda i Carmona. Okej, jeszcze dwie saszetki, no ale tutaj by Real musiał naprawdę zacząć szybko odrabiać straty, żeby wrócić. Ale nie wróci, bo już jest kolejna karta dla Barcelony, Ansu Fati, Celta i Masterclass Mikel Merino. No i lecimy z ostatnią saszetką.
Nie mówcie, że Real zostanie bez gola. Nico. I chyba nawet tak będzie. Tutaj jeszcze jest Oriol Romeu i... A jednak, patrzcie, super crack. Thibaut Courtois, więc 4-1 kończy się klasyk. Mega fajne karty, mówię, jeszcze zostały ostatnie 6 saszetek, no ale tak jak przeczuwałem, że po pierwszych saszetkach moje szczęście będzie wyczerpane. No i tak chyba jest, ale nie ma co narzekać, bo naprawdę karty oddały. Fajnie, że można trafić autograf Gaviego, więc troszkę tych saszetek będę chciał otworzyć, sobie pozbierać. No i po drugie, no to będą jednak karty, które w polskim jakby scenie kolekcjonerskiej będą trochę warte, no bo nie ma ich w Polsce, więc trzymajcie się serdecznie, napiszcie, co sądzicie o tym klasyku, czy jest to wynik, który mógłby obecnie dojść do skutku, czy jednak nie. Ja wam życzę. Życzę wam miłego dnia, do usłyszenia, do zobaczenia, trzymajcie się, pamiętajcie o subskrypcji, łapce w górę oraz komentarzu. Siemaneczko, cześć!